Cześć, cześć kochani, ja na chwileczkę. Tutaj mamy bardzo piękną kępę podagrycznika i dzisiaj na blogu będziemy sobie robić tak zwany szpinak majowy. Bardzo, bardzo chciałam Wam pokazać, w jaki sposób po prostu przygotować dzikie zielsko czy dzikie warzywa do zbioru, do konsumpcji, zwłaszcza zimą, tak? Więc będziemy to sobie dzisiaj zbierać, będziemy sobie to przetwarzać i jakby ten podagrycznik to jest coś, co ja rzeczywiście używam łącznie z pokrzywą codziennie. Praktycznie codziennie jem około miski takich dzikich warzyw i powiem Wam szczerze, nie do końca wiadomo, co z nimi robić, więc mam nadzieję dzisiaj Wam troszeczkę podpowiedzieć. Normalnie jest taka kępka, której tutaj nigdy nie kosimy, bo ona jest z przeznaczeniem w ogrodzie, ta część dla królików, no ale tym razem niestety króliki będą się musiały ze mną podzielić. Myślę, że wpis będzie, kochani, tak, no nocą pewnie będzie, nie? Do sczytania, hej, hej! O, jeszcze sok sobie zrobię, bo to jest bardzo mocno alkalizująca roślina. Bardzo, bardzo ciekawe, także ja się zbieram za zbieranie. Hej, hej!